Panie i panowie parlamentarzyści, ekscelencjo, ambasadorze Stanów Zjednoczonych, ministrowie, panie i panowie ministrowie, koledzy, marszałkowie województw RP, bo dzisiaj jednym z elementów tego forum jest konwent marszałków województwa dolnośląskiego, panie i panowie prezydenci, wójtowie, burmistrzowie, starostowie, panie i panowie rektorzy, szefowie banków, firm, przedstawiciele trzeciego sektora, szanowni państwo, według godności i funkcji. Serdecznie witam w Karpaczu na Dolnym Śląsku na 32. Forum Ekonomicznym.
Dzień dobry, witam Państwa z Karpacza. Trwa forum ekonomiczne. Jest bardzo wielu przedsiębiorców. Spotykamy się regularnie na panelach. Panele trwają nawet do godziny 23. Myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jeżeli chodzi o dziennikarzy, to takim podstawowym tematem to jest etyka mediów. To bardzo ważny temat i myślę, że warto się zastanowić nad tym w dobie influencerów i różnych takich rzeczy, które nam się na co dzień zdarzają. Nie ma to jak prawda, proszę Państwa, i to jest najważniejsze. Prawda się zawsze obroni. Co nas zainteresowało? Myślę, że takim ważnym tematem jest Ministerstwo Cyfryzacji. Jest to, myślę, jeden z ważniejszych tematów w chwili obecnej. Warto Państwu polecić zaglądnięcie do KGHM-u. Jest to nasz regionalny potentat, że warto zobaczyć nowe technologie, które będą wprowadzane, bo to już, proszę Państwa, atom. A oprócz tego, dla ciekawostki powiem, że miałyśmy w ręku ogromny kawałek złota. Sztabka taka, że ledwo udźwignęłam, a nie udało mi się udźwignąć sztaby srebra, która ważyła około 30 kilogramów. Także no, jest tutaj sporo jeszcze różnych rzeczy do oglądnięcia, do przesłuchania. Pokażemy Państwu jakieś fragmenty i zobaczymy, co nam się uda jeszcze zwiedzić. Do zobaczenia.
Jesteśmy już na półmetku Forum Ekonomicznego. Co warto było zobaczyć?
Z pewnością warto było uczestniczyć w panelach. Mnie osobiście bardzo przypadły do gustu panele dotyczące zrównoważonego rozwoju, etyki dziennikarskiej oraz cyberbezpieczeństwa i wykorzystania sztucznej inteligencji. Szczególnie polecamy wejść na stronę Ministerstwa Rozwoju i Technologii i tam, proszę Państwa, możecie znaleźć, sprawdzić sobie swoją firmę, czy jest bezpieczna cyfrowo, zrobić sobie taki test, odpowiedzieć na pytania i dostaniecie Państwo raport, w którym będziecie wiedzieli, w którym kierunku musicie działać, żeby Wasza firma była właśnie bezpieczna cyfrowo.
Dużo się mówi o współpracy międzynarodowej, a zwłaszcza pomocy Ukrainie i jej odbudowy. Są też tutaj takie panele.
Tak, oczywiście. Byliśmy wczoraj na takim panelu. Wszyscy jesteśmy zgodni co do tego, trzeba pomagać Ukrainie, wspierać państwo w tym trudnym czasie.
No bo to proszę Państwa, tak jest. My po prostu jesteśmy pierwszym krajem za Ukrainą. W związku z tym musimy im pomagać, bo to jest nasz wspólny interes. Ale oprócz tego przed nami jeszcze bardzo wiele różnych tematów. Powrócimy do tematu, a na razie dziękujemy bardzo, idziemy popracować.
Drżą fundamenty największych nawet potęg medialnych, dlatego że każdy może być twórcą, każdy może być dziennikarzem. Nigdy w historii dziennikarzy tak nie atakowano, nigdy nie było tak łatwo uderzyć w dziennikarza, nigdy nie było tak łatwo użyć fałszywej informacji, wyprodukować fałszywą informację. Każdy właściwie chce być twórcą, każdy ma prawo być twórcą, a nawet te wielkie platformy mediów społecznościowych zachęcają do tego, żeby inne media, tradycyjne jakieś struktury, organizacje podważać, atakować, głoszą ich kres. No mają w tym oczywiście cel biznesowy, ale efekt jest taki, że ten proces jeszcze bardziej przyspieszają. Mamy
W Nowym Sączu problemem jest zanieczyszczenie powietrza. My z tym walczymy, rozbudowując ciepło systemowe MPEC-u, kilkadziesiąt milionów na inwestycje w ciepło systemowe. Walczymy również w ten sposób, że w tej kadencji uruchomiłem taką kartę, którą mam w tej chwili w ręce. To jest karta Nowosądeczanina. Szanowni Państwo, od 4 lat w Nowym Sączu każdy mieszkaniec jeździ za darmo transportem publicznym. Od 4 lat. Nie widziałem tego na żadnej stronie dużych publikatorów.
Ale taka jest prawda. 4 lata, kilkadziesiąt tysięcy osób ma to w portfelach i jeździ za darmo. Dzieciaki, dorośli, starsze osoby. To wspiera nie tylko ekologię, ale także ekonomię, bo te osoby są bardziej mobilne, te osoby chętniej wyjdą z domu. Jest płynność pomiędzy różnymi dzielnicami. Jest to bezpieczniejsze. Mniej samochodów wyjeżdża na ulicy, bo po prostu jeżeli możemy za darmo przyjechać autobusem, to czemu mam uruchamiać swój prywatny samochód?
Serdecznie dziękuję za to zaproszenie. Bardzo się cieszę, bo myślę, że będzie okazja, żeby się troszeczkę pospierać. Mamy inne spojrzenie. Żałuję, że nie ma przedstawicieli Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej, bo też kilka krytycznych uwag bym do nich skierował. Jak ich nie ma, to mam pewne opory. <laughs> Mam nadzieję, że jednak oglądają, będą mogli się do tego odnieść. Pan redaktor był uprzejmy zaprosić mnie, żeby powiedzieć trochę o tym spojrzeniu z pozycji jakby parlamentarzysty, członka Komisji Ochrony Środowiska, podkomisji stałej do spraw jakości powietrza, ale myślę, że na wstępie, zanim to rozwiniemy, tą naszą dyskusję, warto odnieść się do przykładu. Bardzo mnie się podobało to, co pan prezydent powiedział o konkretach. Ten bilet za darmo to jest coś, co myślę, że powinno być realizowane we wszystkich samorządach, we wszystkich wspólnotach, które mają komunikację publiczną. Ja też chciałbym się odnieść do takiego praktycznego przykładu. Zanim rozpocząłem swoją pracę w Komisji Ochrony Środowiska, to byłem odpowiedzialny za wdrażanie funduszy europejskich, Europejskiego Funduszu Społecznego w województwie śląskim. Miałem okazję odwiedzić Walencję i tam był realizowany taki projekt Turia. Nie wiem, czy Państwo znacie, czy nie znacie, warto sobie wyszukać tą propozycję i to rozwiązanie. Jeżeli mówimy o transformacji, to pierwszy obraz, jaki mam, to właśnie obraz Walencji, gdzie w latach 50., 60. wybetonowany koryto rzeki wylewało, zalewało zabytkowe dzielnice. Mieszkańcy korzystali z indywidualnych środków transportu, z samochodów. To było bardzo zanieczyszczone miasto, nie było dostępu do zieleni i postanowiono przy odpowiednim montażu finansowym wyprowadzić rzekę Turia poza obszar miasta, kilka kilometrów za miasto, a w korycie tej rzeki stworzono parki, muzea, boiska, różnego rodzaju tereny takie rekreacyjne. Praktycznie każdy mieszkaniec Śródmieścia w ciągu 10 minut na piechotę może dotrzeć do tego miejsca. Jak mówimy o transformacji i tworzeniu zielonych miast, to ja mam obraz, pierwszy obraz to obraz właśnie Walencji.
To bardzo dobrze służyć gospodarce i ma poprawić rynek pracy. Stąd zresztą Skład naszych gości oczywiście. Ten drugi, czyli rynek pracy, rzecz jasna ma się u nas świetnie, ale to takie myślenie, że w zakładzie pracy jesteśmy u siebie, jest jednak wielu pracownikom w Polsce zbyt odległe. I pokazuje to chyba taki ranking, który mówi o konkurencyjności gospodarek i w takim aspekcie jak na przykład rynek pracy czy kompetencje znajdują się na bardzo bliskich pozycjach, 14, 17. Natomiast jeżeli mówimy o wartościach, to wówczas jest to pozycja w ostatniej dziesiątce, co pokazuje oczywiście podejście pracowników. Wiemy i wszyscy wiemy, i panowie to będą tutaj na pewno potwierdzać, jak świetnie akcjonariat pracowniczy rozwija się w Stanach Zjednoczonych, Europie Zachodniej, że widzą tam istotne korzyści z niego płynące, a przede wszystkim to wzmocnienie też więzi między pracownikami oraz między pracownikami a pracodawcami. Dlaczego u nas jest tak zbyt mało popularny? To takie pytanie, na które pewnie będziemy się starali odpowiedzieć.
Pokazanie przez autorów raportu, że Polska od 2004 roku osiągnęła trzecie najwyższe tempo wzrostu gospodarczego w Unii Europejskiej. Przed nami była tylko Irlandia i Malta i tutaj uważam, że należy to również skomentować. Jeżeli popatrzymy na model wzrostu Irlandii, która przyciąga bardzo dużo inwestycji zagranicznych, związanych chociażby z Brexitem czy poprzez bardzo atrakcyjny system podatkowy, ale popatrzymy, jak rośnie produkt narodowy brutto, a nie produkt krajowy brutto, to tak naprawdę mieszkaniec Irlandii nie odnosi tak dużych korzyści z tego wzrostu, jak to ma miejsce w przypadku Polski, gdzie te różnice pomiędzy dochodem narodowym a produktem krajowym są znacznie mniejsze. Drugi kraj, Malta, oczywiście gospodarka o innej skali, również budująca swój sukces gospodarczy w oparciu o przyciąganie w sumie lokalizacji wielu firm, również, no trzeba powiedzieć, ze wschodu i którego mieszkańcy również w takim stopniu, jak to wynika z czystej statystyki, nie odczuwają tych tendencji rozwojowych. Dlatego ja bym postawił tezę, że w okresie, w którym tutaj badają autorzy raportu, czyli tak naprawdę przez ostatnie dwie dekady, Polska była liderem wzrostu, liderem rozwoju w Europie, biorąc pod uwagę realny skok w poziomie życia i dochodów mieszkańców Polski.